Okej, moi drodzy. Teraz powinno mnie być słychać i e, bardzo dobrze i grę powinno też być ok. Dajcie mi znać, jeżeli wszystko jest ok. Niestety musicie uzbroić się w cierpliwość, ponieważ ostatnio stream jak stream, ale kurwa. What? Oj. No już. Tak. Nie ten save, oczywiście standardowo. A, pa, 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 pa. trzynasty, czternasty. Spuścić ogień. Tak. Dajcie znać, jak mnie słychać. Halo, halo? Słychać mnie dobrze? Halo, halo. Okej, dzięki. E, z racji tego, że ja nie widzę czatu w, na Twitchu, więc jeżeli ktoś ma mojego Steama, to chociaż żeby mi napisał następnym razem. Nie za głośno jest? Jest wszystko ok? Słychać mnie ok? Kurwa, nie lubię tego dźwięku.
Okej. Dobrze, no to kontynuujemy, tylko nie mam zielonego pojęcia, co miałem zrobić. Install. Okej. Nie wiem, co to dało. Natomiast otworzę drzwi. O kurwa. O kur... O kurwa, kur... Kurwa, kurwa, kurwa! O kurwa, spierdalaj! O kurwa, kurwa! O kurwa, kurwa, kurwa! Ja pierdolę. Ja pierdolę, jak mi serce wali. Jasna cholera, jasna. Nie, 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 nie. Kurwa. Kuźwa mać. Nie, ja nie chcę tam. O ja pierdolę. O ja pierdolę. Kuźwa. O. Dobrze. Mhm. Weźcie. To nie jest śmieszne wcale. Wypierdalaj. Wypierdalaj. Szedłeś już sobie? Kurwa, skąd ty się wziąłeś tu? Weź, weź! Kurwa! Jasna dupa. Ty, podniosło się to, dobra. Ej, masakra, nie? Mam zapalone światło <laughs> wszystkie w domu. <laughs> Kurwa. Dobra, wchodzimy, nie? Na hardcora.
Dobra. O kurwa, kurwa, nie chcę patrzeć, nie chcę patrzeć, nie chcę patrzeć. <laughs> O, kurwa! Nie chcę się patrzeć za, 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 za siebie. Mm, mm, mm. Kurwa, jak dziecko, sorry. Zobaczcie mi, ale naprawdę ta gra mi powoduje u mnie niesamowite reakcje. Pomimo tego, że strasznie chcę zobaczyć, jak wygląda dalej gra, to po prostu odpycha mnie na każdym kroku. Najchętniej, wiecie ile mam, e, że tak powiem, ile razy już sobie mówiłem, że kurwa starczy mi granie, idę w pizdu, nie gram w to, nie wiem, włączę cokolwiek innego. Uff, kurwa, ja pierdzie... Eee, to jest tłok, dobra. Spokojnie, spokojnie, to tylko tłok! Kurwa. Kurwa. Przepraszam, że tak klnę, ale... Co tam jest? Dobra. Tak. Kurde, krew. Znaczy... Znam życie. Tu wejdę, to za chwilę będzie padaka. Znaczy, <clears throat> uprzedzam. Jeżeli się okaże, coś mnie ciachnie, to ja już tu zapiszę. A, można tylko zapisać i wyjść. No dobra, trudno. Czyli wyjdę, ale kontynuuję grę oczywiście. Chciałbym sobie zapisać w tym miejscu. No tak troszkę rozbiłem klimat. Się uspokoję przynajmniej. <laughs> Kuźwa, niesamowite. Dobra. Jesteśmy z powrotem. A. Więc tak. Yy, z racji tego, że widziałem to pieruństwo, cokolwiek to było, nie wiem, łysy pies nazwijmy go, to jest dobra nazwa. Są łyse dzieci w tej grze i łyse psy. Albo przynajmniej podobne coś do łysych psów. Boję się, że po prostu jeżeli przejdę przez tą kratę, to ona się za mną zamknie. Jak się nie zamknie, to mi może wyskoczyć jakiś dupek. Ogólnie boję się tej gry. Panikuję jak mała dziewczynka, rozumiem to. Dobra, przyszedłem. Oż kurwa.
O kurwa! Coś tu jest, coś tu jest, na pewno coś tu jest. Nie, nie ruszam się, żeby mnie nie zauważyć. O kurwa mać. Ja pierdolę. Mhm. Dalej? Nie chcę iść dalej. Nie chcę iść dalej, naprawdę nie chcę iść dalej. O kurwa. O kurwa. Coś idzie. Coś idzie. Coś idzie, coś tam jest! Widzę go. Widzę go. O kurwa. Kurwa, nie chcę cię widzieć, nie chcę cię widzieć, chłopie. Ja pierdolę. Kurwa, Zenit, gdzie tu mam spierdalać? Gdzie tu mam spierdalać? Spierdalamy, kurwa, spierdalaj, ruszaj się, ruszaj się, ruszaj się szybciej! Ruszaj się szybciej, ruszaj się szybciej, biegnij, biegnij, kurwa, biegnij, nie zatrzymuj się, gdzie mam tu biec, gdzie mam tu biec, w prawo, w lewo? Dobra, biegnę tu, chuj. Kurwa, następne coś jest, Jezus Maria, kurwa, muszę spierdalać. Nie mogę tu biec, nie mogę, tu się... A kurwa, jest jebany, jest tam, kurwa, jest, jest tam, wiem, że tam jest, widziałem go, widziałem chuja, kurwa, on tam biegł. Nie wiem, dokąd mam biec, nie wiem, dokąd mam biec, Boże, kurwa, jak ja się boję, ja pierdolę, gdzie tu? Tu nie idzie iść, nie, nie idzie iść, tam się coś, kurwa, mryga, kurwa, mać, gdzie? A, ja pierdolę, jest za mną, jest za mną, jest za mną, jest za mną, nie mogę wyjść, nie się, nie chcę tu, nie chcę tu, nie chcę tu, kurwa, biegnę, spierdalam, spierdalam, o kurwa, jest tam! O kurwa, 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 spierdalaj, co to, kurwa, jest, spierdalaj ode mnie! O chuj, o chuj, o chuj, gdzie tu mam biec? O kurwa, gdzie mam tu biec? Gdzie mam tu biec? Dalej, kurwa, myśl. O, nie zatrzymam się, nie ma chuja. Nie zatrzymam. O kurwa, jest tu, tu, znowu tu! Ja pierdolę, o kurwa, jest! Jest, widzi mnie. O kurwa, już wie, zajebie mnie. O, on mnie zajebie, on mnie zajebie, ja wiem, że mnie zajebie. O kurwa! O! Mhm, mhm. Gdzie mam tu kurwa biec? Ślepe uliczki, kurwa, tam nie, tam nie, tam nie, tam nie, tam nie. Tu jest coś? Nie ma, no kurwa, gdzie mam tu iść? O kurwa, nie, no nie, ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę! Ja pierdolę, ja pieprzę. Jo kurwa, gdzie tu mam iść? No do chuja pana. Jo, bo mnie żona pierdala. O kurwa, o kurwa, gdzie ja tu mam biec? No gdzie tu jest wejście, przejście? Coś jest? Kurwa, co to jest? Co to jest? Ja chcę tu... Tu jest coś tu na dół, spierdalam. Kurwa, o kurwa. O kurwa. Uciekłem. O, ja pierd... Czytajmy coś. O, muszę się uspokoić. O kuźwa.
O kurwa. Wybrałeś miejsce do szukania dzieci. Ja jestem. Są jakieś schody. Okej. O, kurwa mać, jeszcze mi się ręce trzęsą. Ale pierdolony labirynt, no. Magazyn Związku X. Bezpieczeństwo korzystania z ognia jest zabronione. Nope, tam nie wchodzę. Drzwi nie wchodzę. Tak naprawdę tu mi dobrze. O, liścik. trzydziestego kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Słynny wuj. Mhm. Okej. Co tu mamy? A, tu jest mapka, gdzie się aktualnie znajdujemy. Znaczy, prawdopodobnie, bo się podświetla e, to miejsce tutaj. Nie wiem, pod rafinerią jakiś budyneczek. O, powiem tak, dość sporo, sporo jeszcze, sporo lokacji, których nie odkryliśmy. Czy nie odkryłem, o tak. To też nie można się napisać. Co jest z tym dźwiękiem? Weź, wypierdnie. Zamknięte, dobrze. Się cieszę, jak są zamknięte drzwi ogólnie, bo wiem, że nie muszę tam wchodzić. Też jest zamknięte, okej. The fuck. Więc jest w tamtą stronę. Okej, czyli muszę iść w tamtą. Pieprzone psy. Czemu tam jest tak ciemno? Ja się pytam. No bez jaj.
Kurde. Okej, mamy schody. Kurwa. Kurwa. Nie lubię, jak to światło tak mryga, bo to oznacza, że... że zaraz wejdę i się obsram. Ach, drzwi znowu. Wiecie co? Powiem wam tak, ja jestem ogólnie przekonany, że nie powinienem grać w tą grę. Niemniej jednak cholernie mnie interesuje nie otworzyć. Dobra, zamknięte. Co to? Okej, mam nadzieję, że nie będę musiał tam... Tak, no na pewno tu. No na sto procent tu, ja nawet... No, oczywiście, że tak, no przecież gdzie? Jak najlepiej wkurzyć kamyka, wejść do ciasnych pomieszczeń, w których nie mogę się wydostać w żaden sposób. Okej. Gnieździe jaj. Czyli przyszliśmy do następnej lokacji. Nie wiem, czy mam się cieszyć, czy... No ale zobaczymy, zobaczymy. O kurwa. Było ciężko, było ciężko. Okej, ta lokacja wcale nie jest lepsza. Oż, cholera. Oj, oj. O kurwa. O kurwa, kurwa. O kurwa! Ja pierdolę. Teraz kaszlesz. <laughs> Otwórz te drzwi. No way. No fucking way. Oż, kurwa. Ja pierdolę. O, jest dziennik. O kurwa, telefon. <gasps> Ktoś mnie wystraszył. Dziennik. Sabotaż. Okej. Sabotażysta. Tak naprawdę...
The entrance nearby. The children weep in the darkness, and the floodwaters continue to rise.
Okej. Weź sobie dzieci, ja się biorę za adopcję, wracam, nara. Topa. Topa. Mhm. Do góry proszę. <laughs> What? Okej. Zamknięte. O. Aha. Rozumiem, że tutaj musimy wejść. Nie możemy, bo jest kłódeczka. Kłódeczka ma pewnie klucz. Informacji w dzienniku. Przejście dla pracowników musi istnieć jakieś inne przejście za te zamknięte drzwi. Kłódka jest stara, ale mocna. Po upadku nie ma siły, aby ją rozbić. Jasne. Nie masz siły. Lampę jakoś przez cały czas trzymasz. Mogę podnieść czaszki? Kurde, chciałem zrobić to be or not to be. No cóż. Nie ma tak łatwo. Okulary. Jakiś fotel. FIFA, farafa. Szczeny. Liścik. Okej. Okej. I opis jakiegoś środka, który jest silnie żrący. Może to pozwoli nam kłódkę przepalić w jakiś sposób. Eee, nie chcę tam schodzić tak naprawdę. God damn it. Oh, oh, I mean Allah damn it. <laughs> Tak, wyłącz sobie światło, no jasne. Im więcej ciebie, tym mniej światła. To nic nieciekawe.
Okej. Jakby co, to będę z pierwszym lutego. Kurwa. Dobra, już moja schiza działa. Książka. Nic. Brak kluczyka. Ach. Nie fart. Okej, dziennik. Sprawdźmy. Wirówka. Mhm. Okej, czyli coś muszę znaleźć znowu? Nie. Okej. Okay. Korytarz. Korytarz. Mam dwa korytarze, moi drodzy. Jeden to chłodnia. No hope. Drugi to zagrody. Kurwa, i tak źle, i tak niedobrze. Nie? Zu, su, su, su. W Boga Jezusa to nie mieszaj, jak to mawia pewien znany ktoś. Nie no, bez jaj, no. O ta fuck. A, czyli tu będziemy spierdalać jakby, co? O skur. Nie no. Ja pierdolę. O kurwa, nie. Nie, nie, nie. Może w inne idę. Idę, w, idę do chłodni. Tam nie chcę iść, nie, nie. Kurwa, gdzie tam? W chłodni będzie lepiej. O kurwa. O kurwa! Okej, nie, nie. Nope, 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 nope. Sorry, ale, ale już nie. E, na dziś to wystarczy mi. Jutro prawdopodobnie znowu. <laughs> Dzięki. Widzimy się jutro.